Witam, dzisiaj kolejny airdropik od Astar Network, od Binance Labs. Także co tutaj musimy zrobić? Tutaj musimy przejść sobie tutaj na ich stronkę do testnetu i dodać ich sieć testową. Zobaczymy, czy tutaj już jest ona. Jest Katana, dobra. Confirm. Ok, teraz musimy przerzucić sobie trochę Ethera. Sobie przerzucę pół może Ethera na tą katanę. To musimy wpisać ręcznie, że rozumiecie, że możecie stracić te środki. To jest tak, są testowe, także to jest obojętne. Musimy przełączyć się i teraz wykonać bridge. Ok, musimy po prostu poczekać, nie wiem jak długo. Mniejsza z tym. To po prostu czekamy. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy stronkę do ich... O właśnie. Musimy wypełnić po prostu. Podać nasz adres portfela, maila. Tutaj zaznaczyć, czy jesteście użytkownikiem budowniczym, czy tak dalej. Możecie coś innego wpisać, czy nie jesteście robotem i to wszystko. To właśnie ta ankieta zapewni Wam NFT-ka, który będzie nas obligował do odebrania jakichś nagród za ten testnet. Także jeżeli tego nie zrobicie, nie dostaniecie żadnego airdropa. Tak było napisane na Twitterze. Linki podrzucę Wam jak zawsze pod opisem filmu i powodzonka.